Chcesz poprawić swoją sprawność seksualną w naturalny, bezpieczny i poparty naukowo sposób? Obejrzyj ten film do końca, ponieważ zdradzę Ci trzy skuteczne metody, które odmienią Twoje życie intymne. Być może dwie z nich już znasz, ale ostatnia, zapewniam Cię, na zawsze zmieni Twoje spojrzenie na męskie zdrowie. Cześć, jestem Julia i w tym filmie porozmawiamy o czymś, co w milczeniu dotyka miliony mężczyzn na całym świecie. O zdrowiu erekcji. Nie jest to bowiem tylko kwestia intymna, ale także silny sygnał o stanie Twojego zdrowia naczyniowego, emocjonalnego i psychicznego. I tak, wszystko to można poprawić dzięki wytrwałości, prostym ćwiczeniom i odpowiedniej wiedzy. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że erekcja jest przede wszystkim zjawiskiem naczyniowym. Chociaż wpływają na nią również czynniki neurologiczne, hormonalne i emocjonalne, bez dobrego ukrwienia nie ma satysfakcjonującej erekcji. Aby krew prawidłowo przepływała do penisa, układ naczyniowy musi być w optymalnym stanie. I tu wszystko się łączy. Przepływ krwi do penisa odbywa się dzięki sieci tętnic, które mają swój początek w aorcie brzusznej, głównym naczyniu krwionośnym ludzkiego ciała. Stamtąd rozgałęzia się tętnica biodrowa wewnętrzna, z której wywodzi się tętnica sromowa wewnętrzna, odpowiedzialna głównie za dopływ krwi do penisa. Ta z kolei dzieli się na mniejsze gałęzie: tętnice jamiste, tętnica penisa i tętnica grzbietowa penisa. Wszystkie razem dostarczają tlen krew niezbędną do wywołania i utrzymania twardej i długotrwałej erekcji. Dlatego lekarze często przepisują leki rozszerzające naczynia krwionośne, takie jak tadalafil lub sildenafil. Pomagają one rozszerzyć tętnice i umożliwiają przepływ większej ilości krwi. Ale czy wiesz, że podobne efekty można osiągnąć dzięki naturalnym ćwiczeniom? Oto trzy najskuteczniejsze ćwiczenia lub metody poprawiające funkcje seksualne. Numer jeden. Ćwiczenia mięśni dna miednicy lub ćwiczenia Kegla. Słynne ćwiczenia Kegla, tak dobrze znane kobietom, mają również ogromny wpływ na zdrowie mężczyzn. Skupiają się one na wzmocnieniu mięśni dna miednicy, które odgrywają istotną rolę w erekcji, ejakulacji, a nawet w utrzymaniu kontroli nad oddawaniem moczu i stolca. Jak je wykonywać? To bardzo proste. Najłatwiejszym sposobem zlokalizowania tych mięśni jest przerwanie oddawania moczu podczas mikcji. Mięśnie, które aktywują się w tym momencie, należy napinać i rozluźniać. Zacznij od pięciosekundowych skurczów, a następnie rozluźnij mięśnie na kolejne pięć sekund. Wykonaj dziesięć powtórzeń, dwa lub trzy razy dziennie, przez co najmniej sześć tygodni. Chociaż ćwiczenia te można wykonywać w domu, najlepiej udać się do fizjoterapeuty specjalizującego się w dnie miednicy, aby nauczyć się ich prawidłowego wykonywania i uniknąć błędów.
Numer dwa. Terapia pompą próżniową. Jest to metoda stosowana szczególnie u pacjentów, którzy przeszli radykalną prostatektomię lub cierpią na przewlekłą dysfunkcję erekcji. Polega ona na użyciu pompki próżniowej do penisa, cylindrycznego urządzenia, które zakłada się na penisa i wytwarza podciśnienie, powodując szybki przepływ krwi do ciał jamistych. Efekt? Mechanicznie wywołana erekcja. Wielu pacjentów po użyciu pompy zakłada również silikonowy pierścień u podstawy penisa, aby utrzymać erekcję przez dłuższy czas. Należy podkreślić, że nieprawidłowe użycie tego urządzenia może spowodować poważne skutki uboczne, takie jak niedokrwienie, ból lub martwica, dlatego zawsze zaleca się rozpoczęcie stosowania pod nadzorem specjalisty. Pompkę można stosować dwa do trzech razy w tygodniu, a nawet codziennie, jeśli to konieczne, ale nigdy nie należy przekraczać piętnastu do trzydziestu minut na sesję. Badania wykazały, że połączenie terapii próżniowej z tadalafilem daje lepsze wyniki niż stosowanie samego leku. Numer trzy. Przedłużacz penisa. Najlepiej strzeżony sekret lepszej erekcji. Teraz dochodzimy do najmniej znanej metody, ale nie mniej skutecznej. W rzeczywistości jest ona tak mało znana, że prawdopodobnie nigdy o niej nie słyszałeś. Chyba że przechodziłeś rehabilitację seksualną pod okiem specjalistycznego fizjoterapeuty. Jest to przedłużacz penisa, mechaniczne urządzenie zaprojektowane do wywierania kontrolowanego i stałego nacisku na penisa. I tak, chociaż w wielu miejscach przedstawia się go jako technikę wydłużania penisa, w rzeczywistości jego główną zaletą jest poprawa funkcji erekcji i ukrwienia członka. Jak to działa? Przedłużacz zakłada się na penisa w stanie spoczynku i wywiera stopniowy nacisk przez kilka tygodni lub miesięcy. Nacisk ten stymuluje tworzenie nowych tkanek, poprawia elastyczność ciał jamistych i zwiększa krążenie. Efekt? Twardsze erekcje, dłuższy czas trwania, a w wielu przypadkach nawet rzeczywisty wzrost długości. Według badań klinicznych stosowanie przedłużacza przez jedną lub dwie godziny dziennie przez okres od trzech do sześciu miesięcy może przynieść znaczną poprawę nie tylko jakości erekcji, ale także pewności siebie i samooceny pacjenta. Ale uwaga, nie każdy przedłużacz jest odpowiedni. Bardzo ważne jest, aby urządzenie było dobrej jakości, dopasowane do rozmiaru i budowy anatomicznej oraz aby poziom trakcji był stopniowo zwiększany zgodnie z protokołami zatwierdzonymi przez specjalistów. Niewłaściwe użycie lub przekroczenie zalecanego czasu może spowodować ból, urazy lub utratę czucia. Dlatego jak zawsze przed rozpoczęciem najlepiej skonsultować się z fizjoterapeutą. Kompleksowe podejście fizyczne, emocjonalne i naczyniowe.
Te trzy metody, ćwiczenia Kegla, pompa próżniowa i przedłużacz penisa, mają coś wspólnego. Działają wspólnie z układem naczyniowym i mięśniowym, a nie tylko zwalczają objawy, ale także przyczyny. Zwiększają ukrwienie, poprawiają napięcie mięśniowe i przyczyniają się do zdrowszego i bardziej satysfakcjonującego życia seksualnego. Ale to nie wszystko. Jak wspomnieliśmy na początku, erekcja nie jest tylko kwestią fizyczną. Ważną rolę odgrywają również psychologia, stan emocjonalny i równowaga hormonalna. Dlatego połączenie tych ćwiczeń ze zdrowym trybem życia, zbilansowaną dietą, regularną aktywnością fizyczną i pozytywnym nastawieniem do własnego ciała sprawi, że efekty będą znacznie trwalsze. A co jeśli powiem Ci, że możesz wzmocnić wszystkie te efekty w zaledwie siedem sekund dziennie? Tak, dobrze słyszałeś. Istnieją naturalne, poparte naukowo metody, które wielu mężczyzn już stosuje z zaskakującymi rezultatami. Metody te nie wymagają operacji ani kosztownych leków i możesz je stosować już od dzisiaj w zaciszu własnego domu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym w stu procentach naturalnym rozwiązaniu, które pomogło tysiącom mężczyzn odzyskać mocne i długotrwałe erekcje, subskrybuj kanał, aby uzyskać więcej porad takich jak te. Twoje zdrowie seksualne jest integralną częścią dobrego samopoczucia jako mężczyzny. Nie chodzi tylko o sprawność, ale o poczucie pewności siebie, spełnienia i kontroli nad swoim ciałem. A co najważniejsze, poprawa leży w Twoich rękach. Zacznij już dziś od tych ćwiczeń. Bądź wytrwały, cierpliwy i zaangażowany. A jeśli chcesz jeszcze bardziej przyspieszyć efekty, wypróbuj dodatkową metodę, o której wspomniałem, ponieważ odzyskanie potencji, pewności siebie i energii jest nie tylko możliwe, ale wręcz nieuniknione, jeśli zrobisz pierwszy krok.